Witam serdecznie. Bieżący tydzień stosunkowo neutralnie zaczął się dla polskiego złotego. Obecnie poziomy, jakie obserwujemy, to cztery złote jedenaście groszy względem euro i okolice trzy złote osiem groszy względem dolara. W bieżącym tygodniu dosyć istotna informacja to odczyt na temat inflacji. W dużym stopniu będzie miało to wpływ na następną obniżkę, ewentualną obniżkę stóp procentowych. W przypadku, kiedy odczyt będzie w celu inflacyjnym w okolicach dwóch i pół procent, może to pod znakiem zapytania postawić kolejne cięcia stóp procentowych. Jeżeli chodzi o sytuację na polskim złotym, w dużym stopniu też w tym tygodniu będzie uwarunkowana od czynników zewnętrznych, a w szczególności od korelacji z euro-dolarem. Obecnie euro umacnia się względem dolara, co wspiera notowania złotego. Dziękuję.